W tym roku po raz pierwszy będziemy mogli zapalić pierwszego listopada świeczkę dla tych, którzy polegli w wojnie, jaka toczy się za naszymi granicami wschodnimi.
Tak, y, po raz pierwszy rzeczywiście w tym roku, to pierwsze Wszystkich Świętych od czasu trwającej y, u naszych sąsiadów wojny. Y, Mamy świadomość, że oni mogą zupełnie inaczej obchodzić te święta i wcale nie są one listopadowymi, bo jak wynika z informacji, y, tamtejsze święta według kalendarza juliańskiego przypadają po Wielkanocy. Wówczas Ukraińcy gromadzą się tłumnie na grobach swoich bliskich.
Ale ta wojna też jest ważna dla nas.
Dokładnie. I mamy teraz bardzo dużo naszych mieszkańców, to właśnie mieszkańcy narodowości ukraińskiej, dlatego my będziemy tłumnie e, gromadzić się na cmentarzach. E, Także to będzie taki gest solidarności e, razem z nimi. Oni także będą mieli tutaj swoje miejsce, gdzie mogą w zadumie i ciszy zapalić symbolicznego znicza czy złożyć kwiaty.
To pomysł jednego z mieszkańców, z tego co wiem.
Tak, ten pomysł wpłynął do Urzędu Miasta dosłownie parę dni temu. Miasto zdecydowało się odpowiedzieć pozytywnie i zrealizować ten skądinąd ciekawy pomysł. I to miejsce będzie wyznaczone też w zasadzie w symbolicznym miejscu, bo to jest cmentarz Rakowicki, część, jego część nowa, część wojskowa utworzona w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Tam, w niedalekiej zresztą odległości od Alei Zasłużonych, będzie kwatera stanowiąca pusty plac. To jest miejsce poszerzone kilka lat temu i na niej będzie widniała właśnie flaga ukraińska, będzie tablica informująca w języku polskim i ukraińskim o tym, że w ten sposób mogą mieszkańcy Ukrainy upamiętnić swoich zmarłych, których zostawili na cmentarzach poza granicami. Jak również my, mieszkańcy, także możemy złożyć symbolicznego znicza w dowód pamięci tym, którzy już niestety na tej wojnie zginęli.
I możecie to robić już dzisiaj i oczywiście jutro, pierwszego listopada.